Dla nas to jest bardzo takie wartościowe, dlatego że jest to jednak jakaś historia. Ludzie, którzy oglądają, a widzowie pewnie oglądają wszystkie odcinki Królów Żyta, to wiedzą, jakie historie były związane z tym maluchem, <laughs> ile śmiesznych rzeczy z tym maluchem tutaj były powiązane. Więc wpadł mi taki pomysł, że faktycznie go przyjmiemy do muzeum, zrobimy do tego, postawimy tego maluszka na podejście, następnie zrobimy taką ściankę ze wszystkimi ludźmi z kabaretu. No i tutaj lokalny pręt mi nawet sam powiedział, że przygotuje taki filmik, gdzie będą wszystkie akcje związane z tym maluszkiem, czyli jak wjechał do kukurydzy, jak wybuchła w nim petarda, no to naprawdę takie rzeczy to były, to podobno nie było reżyserowane, to było tak naprawdę takie przygody chłopaki mieli, więc no naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni. No my go zabieramy do Oławy, no i królowie Żyta trafiają już powoli do muzeum.
To były piękne słowa, panowie, prosto ze sceny dożynkowej Królów Żyta. No i my tak właśnie, szanowni państwo, działamy, że słowa przekuwamy w czyny. I już dziś z tego miejsca, z garażu Adama Mechanika, zapraszamy was 8 lutego do Oławy, do Muzeum Wena w Oławie, już od godziny 9.
Serdecznie zapraszamy wszystkich miłośników starej motoryzacji, ale i również naszych sympatyków, bo to będzie czas i miejsce, żeby się z wami spotkać. Serdecznie zapraszamy!
Ale będę tam na żywo. Panowie, będziecie chyba i panie, będziecie majteczki ściągać.
I panie, czyli Adaś, niech przybywają, będziemy tam razem.
<laughs> To mówi Adam mechanik. Tak.
Zbysiu, zagramy, pośpiewamy.
Zagramy, zaśpiewamy, coś tam się może wyłupie.
Serdecznie zapraszamy wszystkich!
Do zobaczenia, wszystkiego dobrego, widzimy się z wami.